Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj zajmiemy się produkcją zupy. Także co, stawiam tutaj fabrykę, tylko teraz zastanawiam się, jak ją postawić, bo chcę też mieć trochę wolnego placu. Chyba damy ją aż tak, wetniemy sobie. Dobra, na 405 tysięcy. To coś takiego zrobimy, o. Dobra, jest git. No i co? Lecimy teraz po produkty, a ich będzie potrzebne całkiem sporo. A, jeszcze nie, musimy powyrównywać, widzę tutaj, bo powystrzeliwało. A ta droga się może przydać. O. O, dobra. I to też sobie od razu delikatnie chociaż. Dobra. No i o to chodzi. Wystarczy. Lecimy teraz po produkty. Pierwsza będzie marchewka prosto z pola. No i dodatkowo jeszcze buraczek czerwony, bo ziemniaków na razie jeszcze nie ukopałem, więc jeszcze ziemniaki będę docelowo też produkował, dorzucę do tej fabryki. Więc naprawdę będzie produkować sporo produktów. Praktycznie na maksymalnej wydajności będę szedł tej fabryki. Już w tym sezonie, więc... Bo pasternaka chyba nie zamierzam tutaj jeszcze dorzucać. No także co, widzimy się już, jak będę zrzucał marchewkę. Także zrzucamy marchewkę i lecimy po buraczka. Zrobiłem jak coś z palet, to nie tak, że coś oszukuję. Palety się sprzedają. Dobra, lecimy teraz. O, mamy zestawik. Cały zestaw buraków. Ale czuję fędzik to. No, pod tą górę będzie miał ciężko się z tym wdrapać, no bo to jest jednak full przyczepa, 43 tysiące litrów, a że to są buraki, to jest tak, kurczę, pewnie ze 30 ton. Myślę. Może być na tych przyczepach.
Zsypiemy to i zaczniemy produkować. Zobaczymy, jakie tu są zupy od razu. Zupa z marchewką, ziemniaczana. Zaraz zobaczymy, co będę mógł z tych dwóch produktów produkować, ale raczej pewnie dwie zupy tylko. Także co, jesteśmy już po premierze DLC Straw Harvest. Ja was zapraszam na prezentację tego DLC do mnie. Tam jak ktoś nie wie, jak obsługiwać maszyny, tam dowiecie się wszystkiego i zobaczycie, co się zmieniło, a co się nie zmieniło w tych DLC. Mogę wam tylko powiedzieć, że za dużo to się nie zmieniło, praktycznie nic, jakieś tam duperele tylko, więc tak naprawdę, no ale to w sumie co w tym DLC ma się zmieniać, więc ja uważam, że dobrze, że dodali je już na tym etapie gry, bo zawsze ja nie zdążyłem się nacieszyć tym DLC. Także co mamy to? Idziemy teraz włączyć. Właśnie, gdzie tu jest ta... A, dobra. Tutaj mamy. Tak, barszcz czerwony to od razu włączam. Zupę marchewkową też. I z pasternaka to tutaj to tego nie mamy. Aha, tego też nie włączymy i ziemniaczanej też nie. No to szkoda. Ale to ziemniaka też sobie z czasem do... Ale fajnie bulbuni. Jakby się gotowało. Fajne dźwięki ma ta fabryka. Także co? Widzimy się już podczas ładowania produktów. Ja trochę poprzewijam i zobaczymy, czy w ogóle to się opłaca ta produkcja, bo kosztowała niemało. Ładujemy teraz produkty. 4 palety raptem się wyprodukowały, po dwie właśnie barszczu i zupy marchewkowej, ale to jest po 2000 litrów, więc tak te palety, więc fajnie. Nie produkuje się aż tak wolno. Myślałem, że tak patrząc, że o matko, dopiero jedna paleta, to mówię, o kurczę, słabo, ale jednak jak po 2000 litrów to nie jest aż tak źle. Także co, ładujemy. Dobra, złapałem tak niefortunnie trochę tą zupę marchewkową, ale trudno.
Dobra, mamy. Tu jest trochę z górki, też ciężej się ładuje. Dobra, coś takiego mamy. Dobra. Jeśli chodzi o produkty, to będę wiózł je na kiosk rolniczy. Nie zamierzam ich tam dalej wozić, bo to tam 4 palety, to też nie ma sensu ich nie wiadomo gdzie wozić. Także co, naładowane i co, widzimy się za chwilę, jak będę to już transportował. No i dobra, lecimy z tym, co mamy. Nie mamy tego jakoś dużo, no ale sprzedajemy to. Tak żeby, bo zawsze te odcinki z produkcji tak się kończą, że właśnie sprzedajemy to, co żeśmy wyprodukowali. A widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, to możecie zostawić subskrypcję oraz łapeczkę w górę. Z góry dziękuję, bo to motywuje mnie do dalszego nagrywania. No i oczywiście pomaga rozwijać kanał. Także co? Lecimy dalej z serią. Teraz za chwilę powinny zacząć się pojawiać więcej odcinków typowo rolniczych, bo już tych fabryk naprawdę sporo żeśmy kupili, bo mamy tak tutaj 3 fabryki. Dodatkowo na mapie mamy i cementownię, i piekarnię, i właśnie fabrykę konserw, więc trochę tych fabryk udało się kupić. Jeszcze tam do ziemniaków jedna fabryka. A tak to tak naprawdę teraz myślę, że już tych fabryk jakoś dużo nie będzie. Raczej teraz bardziej odcinki rolnicze i bardziej jakieś takie właśnie inne, nietypowe też czasami się pojawią, ale bardziej już rolnicze odcinki będą się pojawiać. Także co zarobiliśmy? Nawet nie zauważyłem ile. 15 tysięcy chyba mieliśmy. To trochę zarobiliśmy, ale nie jest to jakiś duży zarobek. Biorąc pod uwagę, że to jednak wolno będzie się produkować. Ale no z ziemniaków jest tak słaby zysk, że warto będzie wrzucać je na pewno w tą fabrykę. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca i widzimy się w kolejnych. Cześć!